Przebaczcie. To temat naszych rozważań rekolekcyjnych, naszych ćwiczeń rekolekcyjnych i to wszystko dzieje się, to wszystko dzieje się w roku, który jako rok duszpasterski ma hasło w mocy Ducha Świętego. W mocy Ducha Świętego. Rozpoczynamy tę rekolekcję w mocy Ducha Świętego. Dlaczego tematem jest przebaczenie? Bo wiele wokoło zranień. W nas widzimy te zranienia i w innych widzimy zranienia. A więc skoro obserwujemy pewien fenomen zranienia, skoro zdajemy sobie sprawę z tego, jak wiele szkód one w nas wyrządzają, zastanawiamy się nad tym, jak sobie z nimi poradzić. Próbujemy znajdować drogi wyjścia, leczenia tych zranień. Idziemy w mocy Ducha Świętego, a więc nie zostajemy sami z przebaczeniem. Nie naszymi siłami. Nie oczekuje się od nas, że tylko własnymi siłami. Są bowiem rzeczy dla ludzi niemożliwe, ale dla Boga nie ma nic niemożliwego. Są takie zranienia i krzywdy, tak sobie o tym myślimy, których nie da się przebaczyć. A Bóg objawia swoją wszechmoc właśnie przez miłosierdzie. A czasem największym cudem jest, że my dokonamy przebaczenia. Dzisiaj chodzi o to, dzisiaj tutaj nam chodzi o to, jutro, pojutrze, pojut-, po pojutrze, chodzi o to, aby Jemu, Bogu pozwolić i sobie pozwolić na to, żeby przebaczyć. Dlatego na początek trzeba zdać sobie sprawę, dlaczego powinno się, dlaczego warto przebaczyć. Nie będzie tu, i to nie będzie to psychologia, nie będzie to terapia. Może niektórzy mają aż tak wielkie zranienia, że terapia jest potrzebna. Ale normalnie zranień jest tak dużo i są takiej natury, że jednak można sobie poradzić z wieloma kwestiami w spotkaniu z Panem Bogiem. Ale żeby spotkać się z Panem Bogiem, trzeba też spotkać się ze sobą samym. Dlaczego ze sobą samym? Bo Bóg zbawia nie abstrakcyjnie, czy w jakimś zawieszeniu, nie w teorii czy sloganie, lecz Pan Jezus zbawia w moim życiu. W konkrecie uwarunkowań naszego życia, tego kim jestem, jak patrzę na świat i z kim reaguję.
Zacznijmy od samego tego zbawia. To nie jest wytrych teologiczny. To nie jest slogan, który powtarzamy, bo nie wiemy, co powiedzieć, a brzmi to wzniośle i pobożnie. Zbawienie po polsku odnosi się do sfery religijnej i myślimy na początek o życiu przyszłym. Ale przecież zbawienie oznacza po grecku, po łacinie, oznacza także uzdrowienie. Uporządkowanie tego, co materialne, tego, co dotyczy ducha, a dopiero dalej tego, co dotyczy duszy. A więc Bóg zbawia, to znaczy ratuje, leczy, umacnia, przebacza, obdarza łaską. Zbawienie, które przynosi Chrystus, tak, ono ma znaczenie dla naszej wieczności. To zbawienie ma znaczenie, bo dzięki Chrystusowi będziemy cieszyć się Nowym Jeruzalem. Mamy nadzieję, że pielgrzymujemy do Nowego Jeruzalem, gdzie Bóg będzie wszystkim we wszystkich. Ale obecność Chrystusa w naszym życiu zbawia nas także w wymiarze tego życia tu. To znaczy, jak zastanawiamy się nad Jego sensem, Jezus odpowiada: tak, Twoje życie będzie spełnione, Twoje życie jest spełnione, Twoje życie spełnia się. I tu chodzi o nasze całe życie, ale też zbawienie ma ten wymiar codzienny, konkretny. Warto wstawać, warto zabierać się do roboty. Praca ma znaczenie, praca jest szansą uświęcenia. Dzisiejsze starania mają sens. Nauka, praca, starzenie, wszystko ma sens, jeśli jest w Chrystusie. Ale żeby sobie poradzić właśnie z tym, że Bóg nie zbawia w sloganie abstrakcyjnie, tylko mnie konkretnie zbawia, trzeba poznać, kim jestem. Nie może się skończyć na tym, że zacznę zajmować się sobą też, bo wtedy byśmy przeszli do psychoanalizy i, i do tego możemy sprowadzić całe nasze starania, które miałyby służyć uzdrowieniu ze zranień. Decyzja o tym, aby poznawać siebie w spotkaniu z Bogiem, właśnie nie tylko siebie, siebie w spotkaniu z Bogiem, prowadzi nas do modlitwy i do skupienia się na Bogu. Mamy zobaczyć, że miłosierdzie Boże dotyczy tego, co mnie boli, a nie tylko jest nad całym światem. Myśmy się modlili w koronce do miłosierdzia. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. I światem całym się kończy, ale nie chodzi tylko o świat cały, chodzi o ciebie i o mnie. Tutaj i teraz. Dzisiaj, podczas naszych rekolekcji. Dla świata też, ale dla mnie i dla ciebie dzisiaj tutaj. Nie chodzi więc nam i nie będzie chodziło nam tu o psychologię, zresztą jestem prawnikiem, nie psychologiem, ale o to, żeby zauważyć, że Duch Święty może w nas działać z wielką mocą. Rok wcześniej tematem duszpasterskim było Jesteśmy napełnieni Duchem Świętym. A w tym roku w mocy Ducha Świętego. A więc pozwólmy Mu, idźmy także przez te rekolekcje w mocy Ducha Świętego.
Zaczynamy więc od uświadomienia sobie, że przebaczenie dokonuje się dzięki oraz na modlitwie. Nie przychodzi od tak. Potrzebujemy konkretnej łaski działania Ducha Świętego. Duch Święty jest duchem prawdy. Prawda. Ale jest także pocieszycielem. Ale jest, co to znaczy pocieszycielem? Jest rzecznikiem, jest obrońcą. Nie przychodzi nas oskarżać. Nie jest diabolos, czyli oskarżający. Tak w ogóle musi być miłość w prawdzie. Nie tylko prawda. I Duch Święty, no bez Ducha Świętego nie będzie miłości w prawdzie, czyli nie będzie miłosierdzia. Dlatego nie zajmujemy się samym człowiekiem, zajmujemy się człowiekiem w spotkaniu z Bogiem. Jesteśmy tutaj w spotkaniu z Bogiem, w miejscu, w którym składa się bezkrwawą ofiarę. Jeszcze słowo o prawdzie. Prawda o mnie samym. Bo też trzeba się zastanowić nad tym, przygotowując się do kwestii przebaczenia. Bo może coś jest we mnie wyolbrzymione, a może coś jest we mnie pomniejszone. A należałoby spojrzeć na siebie takim, jakimi, na nasze sprawy takimi, jakimi one są. I tu Duch Święty pomaga w spojrzeniu. Zacznę od prostego przykładu. To jest element normalnego nauczania, żeby się nad tym zastanowić. Proszę zwrócić uwagę łaskawie na to. Grubi chcą być chudzi. Odchudzają się. Chudzi robią wszystko, żeby przybrać na wadze. Najpierw masa, potem rzeźba. Dalej. Niscy mają pretensje, są za niscy. Wysocy mają pretensje, są za wysocy. Każdy niezadowolony. Naprawdę nie można się zachwycić tym, co mamy? Nauczyć się dziękować za to, co mamy? Docenić to, co mamy? A przynajmniej <laughs> widzieć siebie takim, jakim to jest. Ale skąd to mieć, żeby spojrzeć na siebie w prawdzie? Skąd to mieć, jak nie z Ducha Świętego? Nie mamy miłości sami w sobie. Miłosierdzia sami w sobie. Źródłem jest Bóg, a więc źródłem jest Duch Święty. To Bóg uwalnia, to Bóg wyzwala, to Bóg uzdalnia. I Pan Jezus mówi do apostołów, weźcie Ducha Świętego. Komu odpuścicie, będą odpuszczone. Więc najpierw trzeba wziąć Ducha Świętego. Dlatego ma się to wszystko dokonywać na modlitwie. W imię Jezusa. Razem z Jezusem. Przez ofiarę Jezusa Chrystusa i mocą Ducha Świętego, którego On posyła od Ojca. Bo skoro Jezus przebaczył, to włączam się w ten akt miłosierdzia samego Chrystusa. I wtedy, i wtedy dojdzie do uwolnienia z żalu, z krzywdy, z poczucia winy. Uwolnienie od żalu, krzywdy, poczucia winy jest cudem, gdyż jest ponad ludzkie siły.
A więc potrzeba przebaczenia. To jest pierwsza kwestia. W następnym naszych rozważaniach będziemy się zastanawiali nad tym, jakie są trudności z przebaczeniem. Potem, jak przebaczyć. Ale najpierw musimy uświadomić sobie potrzebę przebaczenia. Dobrze pamiętamy przypowieść o synu marnotrawnym. Czasami mówi się, to nie jest dobry tytuł, lepszy tytuł byłby o miłosiernym ojcu. Czy naprawdę odnajdujemy się w synu marnotrawnym? Ile razy tak odchodziliśmy, tak na, całkowicie od Pana Boga, czy od kogoś innego i potem wracaliśmy? Ile razy tak można? Być może siedem razy na dzień, ale czy odnajdujemy się w Ojcu Miłosiernym? Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Czy to na pewno jest o nas? Ale odnajdujemy się na pewno w tym drugim synu, w tym starszym. Proszę łaskawie zwrócić uwagę na to, że wprowadzenie w Ewangelii do przypowieści o marnotrawnym synu to jest, że Pan Jezus zwraca się do uczonych w piśmie i faryzeuszów, czyli do ludzi pobożnych, do ludzi porządnych, do ludzi wsłuchanych w słowo. Tym bardziej starszy syn urasta tutaj do ważnej figury. A co widzimy w starszym synu? Że ma pretensje. To są pretensje wobec ojca, to są pretensje wobec brata, a potem są pretensje do samego siebie. A potem to już nie chce zrezygnować, choć wie, że źle, nie wejdę, ale nie umie. Nie chce się przyznać. Nie chce się przyznać Bogu, nie chce się przyznać drugiemu, nie chce się przyznać sobie. To są te trzy płaszczyzny też, które nas będą interesowały podczas naszych ćwiczeń rekolekcyjnych. Trzy grupy podmiotów w całych naszych rozważaniach, w całych naszych rekolekcjach o przebaczeniu. Potrzeba przebaczenia. Zauważmy, że można powiedzieć, w modlitwie Ojcze Nasz kwestia przebaczenia pojawia się sześć razy. W końcu apostołowie proszą Jezusa, naucz nas modlić się. Pan Jezus daje tych siedem wezwań układających się w jedną modlitwę, którą powtarzamy cały czas, często wielokrotnie w ciągu dnia. Zwróćmy uwagę na przedostatnie. Przebacz nam nasze winy, jak i my przebaczamy tym, którzy przeciw nam zawinili. Proszę łaskawie spojrzeć do katechizmu Kościoła katolickiego. Czwarta część z czterech jest poświęcona modlitwie i ta czwarta część jest osnuta na modlitwie Ojcze Nasz, bo modlitwa Ojcze Nasz streszcza całą modlitwę chrześcijańską. I proszę bardzo, Jezus uczy nas tej modlitwy. Jak brzmi ta nauka?
Ojcze nasz, a potem i przebacz nam nasze winy, jak i my przebaczamy tym, którzy przeciw nam zawinili, i nie dopuść, abyśmy ulegli pokusie, ale nas zachowaj od złego. Jeśli bowiem przebaczycie ludziom ich przewinienia, i wam przebaczy Ojciec wasz niebieski. Lecz jeśli nie przebaczycie ludziom waszych przewi- przewinień, i Ojciec wasz nie przebaczy wam waszych przewinień. Sześć razy. Bo co prawda w samej modlitwie Ojcze Nasz pojawia się tylko dwa razy, ale potem Jezus uważa, że skomentować trzeba właśnie to wezwanie. Nie inne wezwania, nie Ojcze Nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Nie przyjdź królestwo Twoje, tylko to właśnie. Przebacz nam nasze winy, jak i my przebaczamy. Bo jak nie przebaczycie, to im Ojciec nie ma szansy wam przebaczyć. A jak przebaczycie, przebaczy wam wasze przewinienia. W filmie Katyń, jedna z najtrudniejszych, z najważniejszych scen, to jest ta scena, w której dochodzi do kolejnego morderstwa, ale ten zabijany modli się i przebacz nam nasze winy, jako i my przebaczamy. Jako i my przebaczamy. Po wojnie wielu ludzi miało problem po drugiej wojnie światowej z odmawianiem modlitwy Ojcze Nasz, zwłaszcza jej zakończenia. Przebacz nam nasze winy, jako i my przebaczamy, bo nie bardzo byli w stanie przebaczyć. To jest tak silne, powiem jedno zdarzenie z tego tysiąclecia, które dotyczy cały czas wojny i relacji polsko-niemieckich. Kiedy Józef Ratzinger został wybrany papieżem, to było wieczorem, po południu. Rano przychodzę na wydział w Uniwersytecie Warszawskim, na, w szatni oddaję płaszcz, a pani w szatni pyta, proszę księdza, jak ksiądz myśli, bo mi to się nie widzi. Moja mama mówiła, że Niemcom nie wolno wierzyć. Ten Niemiec, co został papieżem, to nie jest nasz papież. Nasz papież to jest Jan Paweł drugi. Mówię, proszę pani, to numer dwa przy Janie Pawle drugim, tamten teolog, ten filozof, razem pracowali, Jan Paweł drugi. O. Tak ksiądz mówi, ale moja mama mówiła, żeby nie wierzyć Niemcom. Niech się pani nad tym zastanowi. Po południu wracam z zajęć, odbieram płaszcz i pani sama z siebie, proszę księdza, zrobiłam ankietę. Jest pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Parę lat temu było, doszło do strasznego, jednego ze strasznych wydarzeń, o których pisze prasa, zwłaszcza że stało się to w Stanach Zjednoczonych, w Charlottesville, w kościele, który jest kościołem ludzi przywiezionych, potomków tych, którzy zostali przywiezieni z Afryki, tak zwanych afrykańskich Amerykanów. Zresztą bardzo szczególnym kościołem, dlatego że wspólnota protestancka nie przyjmowała murzynów, tylko, tylko oni musieli swój własny kościół właściwie założyć. Tam wpadł biały młodzieniec, wystrzelał ludzi. Kiedy to się właściwie skończyła sama strzelanina, to ludzie już w kościele mówili: przebaczamy ci. Jeszcze nie policzyli ofiar, a mówili: przebaczamy ci. Takiego mieli ducha.
Potrzeba przebaczenia. Po co? Po to, aby otrzymać przebaczenie. Aby żyć inaczej. Aby być wolny. A co, my nie jesteśmy wolni? Pamiętamy tę rozmowę. Zwróćmy uwagę, że w tej rozmowie, w której oni mówią do Jezusa, jesteśmy dziećmi Abrahama, nie jesteśmy żadnymi niewolnikami. To są ludzie, którzy poszli za Jezusem, którzy już Mu uwierzyli. Jezus mówi do nich, to jest ten fragment, który Jan Paweł Święty, Jan Paweł drugi mówi, jest właściwie dla niego najważniejszym fragmentem z Ewangelii. Jeśli będziecie trwać w mojej nauce, będziecie prawdziwie moimi uczniami i poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. My to odbieramy rzeczywiście, prawda wyzwala. A ich reakcja, ich, którzy poszli za Jezusem, była jaka? Jak to nas wyzwoli? Co my, niewolnicy jesteśmy? Proszę mieć oczywiście na uwadze to, że w tamtych czasach status, ludzie dzielili się co do statusu, jedni na wolnych, a inni na niewolników. Więc oni poczuli się dotknięci. On nam wmawia, że jesteśmy niewolnikami. My to odczytujemy bardziej w znaczeniu duchowym. Może nam jest łatwiej niż im, ale ich reakcja też jest taka. A nasza? Właśnie, właśnie. Wielu nie przyznaje się do zniewolenia brakiem przebaczenia. Mówi, że nie ma komu przebaczyć, a ma. Nie chodzi mi teraz, aby komuś wmawiać dziecko w brzuch. Ale naprawdę wystarczy porozmawiać, tak jak porozmawiamy ze sobą o naszych grzechach. No człowiek nigdzie nie wychodzi, właściwie nigdzie nie chodzi, nawet nie ma okazji, żeby się zdenerwować. Ale jak otworzę telewizor, jak ich zobaczę, to takie przekleństwa przychodzą mi do głowy. Tak ludzie mówią. Nie dzisiaj, nie wczoraj, nie od ostatnich wyborów i będą mówili po tych kolejnych, jednych, drugich czy trzecich. Ja tutaj byłem w tak zwanej praktyce diakońskiej, a więc cały rok miałem szansę uczyć się i przygotowywać do kapłaństwa. Też miałem jedną z moich pierwszych mszy świętych w tym kościele. Było to osiemnaście lat temu. Jak osiemnaście lat jestem księdzem, rządy się zmieniały, a cały czas narzekano na to, co w telewizji, na rządzących, na tych czy tamtych, czy innych polityków. Więc chyba problem nie jest w samych politykach, tylko jest problem w tym, co się w nas samych dzieje. Kolejny problem. Ja chcę się uważać za mocnego i dlatego uważam, że nie muszę przebaczyć. I ja nie potrzebuję niczyjego przebaczenia. Jestem twardy. A prawda o mnie jest taka, że jestem podatny na zranienia. Ja nie chcę przebaczyć, bo się boję, że mogę zostać, że mogę zostać znowu zraniony. Nie chcę przebaczyć, bo boję się, że mogę znowu zostać zraniony. A i tak mogę zostać zraniony, bo jestem podatny na zranienia. A więc udawanie twardego i blokowanie się i nieszukanie przebaczenia i nieprzebaczanie innym niczego nie zmienia.
Powiedzieliśmy o tym, że różne są te płaszczyzny przebaczenia. Ktoś myśli przebaczyć Bogu? Dziwne. Bogu? Kimże ja jestem, żeby Bogu przebaczać? Nie teoretyzujmy. Niektórzy do Boga mają naprawdę silne pretensje. Czasem to jest ogólne poczucie krzywdy. Jeżeli mamy ogólne poczucie krzywdy, to od kogo niby ta krzywda? Od świata, od losu. Tak naprawdę ta krzywda w głębi serca od Boga. Tak jest myślenie. Dlatego Bogu trzeba przebaczyć. Czasem jest to problem obrazu Boga, w jakiego Boga wierzę albo w jakiego Boga właśnie nie wierzę. Ale moi drodzy, trzeba przebaczyć, bo jeżeli nie przebaczymy, to będzie nas to prowadziło do niewiary, po prostu. Ja mam jakieś oczekiwania wobec Boga i w związku z tym jakieś pretensje do Niego, pretensje o coś, bo bym tak czy tak chciał, na dziś czy w przyszłości. Mam pretensje o coś, co się stało. Mam pretensje w ogóle. Gdyby Bóg był, to nie pozwoliłby na to. Więc go nie ma. Bóg milczy. Stajemy na rampie w Birkenau. Gdzie był Bóg, gdy to się wszystko działo? Wspomniany papież, właśnie pochodzący z Niemiec, mówi o mądrości Bożej na rampie w Birkenau. Mamy pretensje do Boga w ogóle? Spójrzmy, suma teologiczna świętego Tomasza, argumenty przeciwko istnieniu Boga. Właśnie, to jest to cierpienie. Gdzie jest Bóg? To pewnie go nie ma. I mamy pretensje w szczegółach, że do czegoś konkretnego dopuścił, że coś nieodwracalnego ze mną się stało. A to wciąż może stawać się, bo cały czas to rozpamiętuję. I mogą być jawne żale, i mogą być żale ukryte. Udaje ktoś, że tak nie jest, a ma żal. No bo ja, katolik, miałbym mieć pretensje do Pana Boga, a narzekanie ciągłe. I nie mówię o takim narzekaniu pięć minut przyjemności każdego dnia, żeby troszeczkę sobie ponarzekać. Ale rzeczywiście narzekanie, użalanie się nad swoją sytuacją. Co widzimy? Widzimy, że odebrana nam jest radość życia. Radość bycia dzieckiem, radość bycia dzieckiem Boga, trochę beztroskim. A chcielibyśmy. A pod spodem jest żal do Pana Boga, a na wierzchu jest zazdrość. Czasem jest nazwana. Czasami zazdroszczę komuś Bożej łaski. Proszę spojrzeć łaskawie do Psalmu siedemdziesiątego trzeciego. Psalmista pyta, jak to się dzieje, że niesprawiedliwi mają się dobrze? Żyją dostatnio, ciała mają piękne, wszystko im się udaje, a są niesprawiedliwi. To co Bóg na to? To po co się starać? Uwaga, czasem żal do siebie bywa ukrytym żalem do Boga.
Żal do siebie bywa żalem do Boga. Czemu Bóg mi bardziej nie pomaga? Czemu mnie tak niedoskonale stworzył? Za gruby, za chudy, za wysoki, za niski. Za łysy. Przecież jak ktoś ma kręcone włosy, to je rozkręca, jak ktoś ma proste, to się skręca. No, a to akurat łatwo zrobić stosunkowo. Czasem, że Bóg mnie przed czymś nie uchronił. To nie tylko są pretensje do rodziców, że nie byli razem, ale czemu Bóg nie uchronił mojej rodziny przed, przed rozpadem, skoro Bóg wszystko może? To dlaczego tak się wszystko potoczyło? A czemu mnie nie powstrzymał przed grzechem? A no właśnie, czemu mnie nie powstrzymał przed grzechem? To są wyobrażenia typu, że Pan Bóg zsyła cierpienie, bo to są kary, bo chce, abyśmy przez to się uświęcali. Takie podejście religijne bywa. Jest w związku z tym daleki, nie interesuje się, dlatego pozwala, bo go nie obchodzimy. Ale to są cały czas oczekiwania, różne oczekiwania niespełnione. A niespełnione oczekiwania powodują rozczarowanie, a potem dłużej trzymane żal, pretensje i zgorzknienie. A czasem są to nierealistyczne oczekiwania wobec siebie. I co dzieje się, jak człowiek nie przebaczył? Jakie są tego objawy? Po prostu zamyka się na Boga, zamyka się na drugiego człowieka, a i sami nie potrafimy żyć pełnią życia. Czyli żyć takim życiem, jak Bóg chce nam dawać, tymi łaskami, którymi chce nas obdarzyć. Wobec tego w trzech punktach. Dlaczego przebaczyć? Po pierwsze, brak przebaczenia może być powodem nieskuteczności naszych modlitw. Mówi o tym modlitwa Ojcze Nasz. Pojawia się to nieraz. Modlicie się o coś, a nie otrzymujecie, bo się źle modlicie. Ktoś powie, to jaki jest cel? To nie należy się modlić o to, tylko o tamto. Nie, chodzi o postawę modlitwy. O cel także, ale o postawę modlitwy. Czy stajesz z czystymi rękami na modlitwie? Jeżeli masz spór, zostaw ofiarę przed ołtarzem, idź i pojednaj się. I to zwłaszcza nieskuteczności modlitwy, gdy modlimy się o zdrowie, o uzdrowienie dla siebie lub dla innych, a mamy żal w sercu, bo to jest brak miłosierdzia. Nieskuteczność modlitw, po pierwsze. Po drugie, życie w poczuciu krzywdy, które przytłacza, zniewala. Żyjemy przeszłością, a nie tu i teraz. Rozpamiętujemy, że coś się zdarzyło, ktoś nas krzywdził i czasami budujemy swoją tożsamość na tym. I nie da się odbić od brzegu, to jak kotwica nas trzyma. Nie możemy się czegoś uczyć, bo nas to denerwuje, bo jakieś mamy złe doświadczenia. Zawsze byłem zły z matematyki, zawsze byłem zły z fizyki, w ogóle mnie to interesuje. Pierwsza lekcja z informatyki się nie udała, nigdy więcej nie siadam do komputera. Dajmy na to. Gdzieś jechać, gdzieś pójść, bo jakieś miejsce nam się źle kojarzy. Ktoś został w domu okradziony. Proszę porozmawiać z takimi osobami.
To jest problem, bo ktoś dotykał moich rzeczy. Może nie przewrócił wszystkiego, ale on tu był, w tym miejscu. Nie tylko, że to wszystko trzeba wyprać, umyć, oczyścić jakoś, ale właściwie źle się czuję w tym domu, w którym ktoś inny nagle się pojawił, nieproszony. I jeżeli nie przebaczymy złodziejom, to jest trudno wracać do tego domu. I potem zdarza się, że ludzie przypisują złe intencje innym. Gdzieś mnie okradli w jakimś kraju, to już mówią, wszyscy mieszkańcy tego kraju są złodziejami. To jest dziadostwo tutaj, więcej nie wracamy tutaj. Źle nas potraktowano. Nieprzebaczenie może w nas powodować bardzo wiele szkód emocjonalnych, psychicznych, fizycznych, gryzie nas. Potem ciężar odpowiedzialności, jaki na sobie dźwigamy. Brak przebaczenia pogłębia lęki przed ludźmi. Ktoś mnie źle potraktował, chce uciec. Ale trzeci powód, dlaczego powinniśmy przebaczyć, jest najważniejszy. Powinniśmy przebaczyć, ponieważ Bóg od nas tego wymaga. Panie, czy mam przebaczać zawsze? Pyta Piotr, a pyta w charakterystyczny dla siebie, dla swojej kultury sposób. Czy mam przebaczać siedem razy? Nie siedem, tylko siedemdziesiąt siedem. Jednego dnia. Jak to możliwe? Człowiek się zmęczy. Można się zmęczyć przebaczaniem. Przecież tamten się niczego nie uczy. Przebaczaj. Jak apostołowie na to reagują? Panie, przymnóż nam wiary. Po ludzku to jest niemożliwe. Bardzo dobry wniosek. Po ludzku to jest niemożliwe, bo przebaczenie ma się dokonywać na modlitwie, w imię Jezusa, przez Jezusa i w ofierze Jezusa mocą Ducha Świętego. Przebaczenie jest warunkiem uzdrowienia. Przebaczenie jest warunkiem pojednania. Przebaczenie to jeszcze nie jest pojednanie, to jest krok w tym kierunku. Może być w nas wiele z przeszłości, jakiejś przemocy słownej, fizycznej, seksualnej. O tej ostatniej się ostatnio dużo mówi, ale doskonale wiemy z badań, że najbardziej niebezpieczna, najbardziej raniąca jest przemoc słowna. Czasem to jest kwestia rodziców. Może się zdarzyć, że osoby, którymi, którym powinniśmy przebaczyć, nie żyją już. Jak postarać się o przebaczenie w stosunku do osób, które, z którymi nie mamy kontaktu? A w ogóle rodzicom przebaczyć. W ogóle. I jeszcze przykład, jeden, jeden obraz na koniec z książki Lewisa, Podział ostateczny. Jak człowiek jest w stanie sam się potępić? Ktoś miał taką nienawiść wobec drugiego, taką żywił nienawiść wobec drugiego, że jak zobaczył, że tamten idzie do nieba, to mówi, skoro on idzie do nieba, to ja tam nie chcę wchodzić. To nie jest miejsce, tam nie będzie nas dwóch. Trudno w to uwierzyć? Naprawdę trudno w to uwierzyć? To nie jest bardzo polskie? O, jest.
Tak się zachowujemy nieraz. Musimy to przemóc, bo przebaczenie jest warunkiem uzdrowienia mnie samego i moich re- relacji. To jest krok do pojednania. Dlatego zadanie oczywiście, żebyśmy dzisiaj wieczorem, w ciągu dnia, podczas adoracji, naszej modlitwy wieczornej zastanow- zastanowili się nad pojednaniem. Nad tym, czy przypadkiem nie potrzeba nam pojednania, ale najpierw przebaczenia. Czy nie ma takich sfer w naszym życiu, których, które powinniśmy dotknąć przebaczeniem? Czy naprawdę brak przebaczenia nas nie blokuje? Czy to wszystko jest teoretyczne, zewnętrzne, abstrakcyjne w stosunku do mojego życia? Czy może warto by było przygotować się przynajmniej do tego, że będziemy starali się przebaczyć ludziom, którym coś tam za złe trzymamy i coś, jakieś nieprzebaczenie może nas gdzieś męczyć, może nas gdzieś blokować. Może nie jesteśmy w stanie poradzić sobie z tą ideą, że trzeba przebaczyć Bogu? Zastanówmy się nad tym spokojnie, na modlitwie przed Panem Bogiem, bo tu akurat droga do pojednania jest bardzo bliska, bo Bóg zawsze czeka na nas. Więc z naszej strony krok już otwiera tę możliwość przebaczenia z ludźmi i pojednania. Z ludźmi jest, bywa trudniej. Ale to są kolejne kroki, to są kolejne zadania przed nami. Jutro, pojutrze i w niedzielę.